Witam serdecznie. Nasz brydżowy poranek. Gramy sobie. Jako kaczorek sobie zagramy. Jako kaczorek też umiemy grać. Zobaczymy. Ostatnio nas wyrzucił jeden inteligent dwudziestopięcioprocentowy. Toni. Rozanna, napiszemy hi. Cokolwiek to znaczy. I zaczynamy. pięć i siedem, dwanaście. No powiedzmy grzecznie jedno trefl. Ktoś, kto to jest Toni? Chyba graliśmy. Toni to Pola, czterdzieści osiem. Pięknie, nie wyrzuca mnie ze stołu. Black W J. Stajman z małej litery to nazwisko. Piszemy z dużej. Rozanna ma. Rozanna ma. Malos z Cypru, Roza. I Stasio Davis. Kier. No dawaj, Toni. Toni dwa trefelki. O! To ja trzy trefelki. To powinien mieć Toni pięć trefelków. To ja cztery trefelki. To powinno być sześć kierków. Ale ponieważ mamy dziesięć trefelków, sprawa łącznych lew, mogę powiedzieć cztery trefelki. Na dobry początek najwyżej Toni mnie wygoni. Toni gra czterdzieści osiem godzin na dobę. Toni H. Toni, to mu chyba Antoni. Mam trzy tysiące loginsów, mam wpisane kulturalne imię i nazwisko Konterka. No i to dalej nie, no to, to leżą i kwiczą. Dawaj, Toni, ja mam dwie, trzy lewy, a ty co masz, Toni? Ty musisz mieć kierową przynajmniej jedną. Stasio, no Stasiu, no coś ty tutaj. Róży Annie taki numer zrobiłeś. Dawaj, Toni. Piękny wist, Toni. I ten wist, Toni, jak ja mam pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, to Toni ma pięć trefli, to razem jest czternaście trefli, Toni. To to spod króla Toni zaimpasował. Karową wezmę.
Zostało dwanaście kierów. Trzeba szybko odebrać swoje lewe. Ja w trefle mogę grać i ja w trefle. dwanaście kierów zostało. To Toni ma pięć kierów. Puść, Toni, puść, nie pchaj się. Liczymy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście. On może chcieć wyrzucać, wyrzucać piki. Zostało jedenaście kierów. A ten Stasio ma tylko cztery. Chociaż jak Toni nie, nie liczy tych trefli, to może i kierów nie liczy. Osiem kierów zostało. Pięć kierów zostało. No jak w... O. W łeb go Toni i w trefla. W łeb i w trefla. W łeb i w trefla, Toni. I w trefla. A Toni pa po co? Dlaczego nie w trefla, Toni? Chyba że Toni już za-, o, o, wybrałeś wszystkie kiery. Wszystkie wybrałeś. No i Toni dawaj w trefla. Ja wezmę lewkę, nie pamiętam jak tam z treflami. Ja wezmę lewkę, nie pamiętam jak tam z treflami. Asakaro trzeba wyrzucić. Asakaro. Ładnie Toni zagrał. Oho, ho, a co z pikami? Jak? No to do, do Stanley, tu się zostawia Asakaro, to się zostawia waleta pik, no. Zobaczcie, granie na skrót, skracanie, granie na skrót. Uciekła mu, wszyscy uciekli, obydwa uciekli. Buch, czyli książka. Buch, czyli książka. Iwan. Iwan Władimirow, czysto hiszpańskie nazwisko. A to jest, weszło. I Buch. Dawaj, Toni, bardzo ładnie. Wygraliśmy siedemnaście, Toni. Za tysiąc czterysta. Dlaczego wygraliśmy siedemnaście? Bo u nas nic nie szło. A ile my mu...
Wszystko, co Toni miał, to piąta dama, walet dziesięć kier. Nie poparł mnie Toni w trefle. Nie ma trzech trefli? No dawaj, Toni. Ciekawe, czy trzy bez atu. Jak ma króla trefl, to idzie trzy bez atu. Masz, Toni, króla trefl? No nic. No nic. No nic. A ja rzucał chytrze. Kto ma karo? Tu ma karo. No i dobra, jeden trefel mniej. Toni mnie nie wyrzuci. No i w kiera. Albo w pikaj, iście raz. Pięknie. Tak się gra w brydża, Toni. Jessi. Tak się gra w brydża, Jessi. No lepiej było w kara, Toni. <clears throat> No, a dlaczego nie zostawiłeś kar? Z czterema karami to no trudno. Jeden, jeden przegraliśmy, jesteśmy do przodu. Toni mnie nie wyrzuca.
Ktoś cztery piki wygrał. No wygrywali piki. Trefelek. No bardzo ładnie. No zgłoś pika. Albo kiera zgłoś. Powinienem kiera zgłosić. Dawaj, Toni. czterdzieści osiem, a może to jest wiek czterdzieści osiem, to młodzian. A jak czterdziesty ósmy rocznik, oj, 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 oj. To sympatyczny pan. No i co, Toni, zrobisz z kaczorkiem? Pojedź cztery piki i wywal kaczorka, będziesz rozgrywał. To jest, to jest dobry taki pomysł strategiczny. No dawaj, Toni. Jest. Jest, jest, jest. Toni mnie nie wyrzuci, rządzę stołem. W kiera wispę im pójść. Jako, że nie mam czterech kierów. W pika poszedł. No dziękuję. Uff. Trzy bez za to można wygrać. Nie trafili w kara. Odwróć pika, koleś. Dziękuję. Wyimpasował dziesiąteczkę. Więc gramy na wzięcie wszystkich lewek. No. Iście raz.
No i teraz trzeba ustawić przymus. A po co przymus, jak ja biorę wszystkie lewy? A, piko oddaję. Kier poszedł bardzo ładnie. Zmyłka pikowa. Kier poszedł bardzo ładnie. Mhm. O, walet kier pod impasikiem. O, jak ładnie. To się nazywa po naszemu przeciągałka. Brydżyści polscy mówią na to przeciągałkę, że zrobiłem przeciągałkę. Kiery i tak się brały. Oczywiście szlembika nie było. Bernie przyszedł. Hello, Bernie. Bernie to ona, Bernadetta. No, muszę z tą kartą powiedzieć jeden B, chociaż mam tylko czternaście. Pijemy zioła. No co ty, Bernie? Nie pomożesz mi? Może Bernie ma kiery? No, wistuj, Bernie. Może Bernie ma kiery. No być sześć kierów po lewej. Ziółka se. Na rozgrywkę. O, w dziesiątkę, bez sensu. Trzeba zbić i wdamy pik.
Uuu. Uuu. To napakowany. Jest, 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 samochód jest. Spróbujmy wziąć w karach lewy. No, weź lewe. O, wygraliśmy rozdaniem, końcówka uciekła w resztę lewich. O! Sześć kierów. O! I król kier był pod impasem. I nie chcieli tego mojego króla kier. No, karową wezmę. Pika trzeba trzymać. Król kier był pod impasem. O, mój się odrzucił. Odrzuciła się Bernadetka. Ja się nie odrzuciłem. Jakby na trefle zostały, poleciały dwa kara, to wszystkie lewy szły. No pika braliśmy. Pięć i siedem wygraliśmy. Spasuję, Bernadetko. Rządzę stołem, to mogę poszaleć. No co ty, a bo Bernadetka przyszła, to ona nie ma kar. Nie ma kar. Fatalnie wszedłem tym pikiem, ale nie wolno tak wchodzić. Ale se wszedłem. Kto mi zabroni? Konsternacja u przeciwników.
No to listujemy w pika. Kochana, zobaczcie, tu miała tylko na dwa pik. Ja po pasie. My na czerwono, czyli po partii, czy wpadka bolesna. I tu po pasie. No buch! Konterkę dawaj. Na słuch. Konterka się przynależy. Bernadetka, no dzięki ci, kochanie. No co ty, Bernadetka, masz w tych pikach? Na cztery piki patrz, jakbyśmy leżeli. Pikowej nie bierzemy. Stół na szczęście martwy. Puść, Berni. Puść, Bernadetko. No nie, z góry zagra. No oczywiście, że z góry. No ale ciekawie jest. Mhm. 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 Co wyrzuca? Karo. Karo to nie grozi. Bez sensu wrzucanie kara. Albo piki będzie przebijała. Bije. Mhm. Przebijanie pików nie daje lew. A, przebijanie dobrego waleta trefl nie daje lewy. A nie był dobry.
No i Bernie, masz króla karo, czy bez figury? Weszłaś tymi pikami z czwórką pik, Bernadetko kochana. Ajajajaj, Bernie. Z królem pik Bernie weszła i z królem karo. Oj, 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 Bernie. sześć i jeden tylko przegraliśmy. Graj, Bernie, nie przejmuj się. Moim <laughs> znowu Bernie. Aż króla na warcie. No muszę spasować. Nie mam z tą ręką nic do powiedzenia. Gramy sobie. Do przodu jesteśmy dwadzieścia dwa. dwadzieścia dwa i pół. O, kier. Czwórka kierów, a tu czwórka pików. Gramy. I tu czwórka pików. Nie mam dobrego wistu. No w karo i w kiera było gorzej. W pika beznadziejnie. Może mój maj powinien... Niech se przebijam. No. Damy. No i dobrze. To Berna powinna coś mieć. Dawaj, Bernadetka. Króla kier jeszcze masz. O! Króla tref nie ma. Bernadetka.
Chyba nie przebijasz, Bernadetko. Nie przebijasz. Tu przebija. Bernadetka nadbij. Nadbij. Nadbij, masz dwa piki tylko, Bernadetko. No co ty, Bernadetko? Już nie przebija trefli. No, piąteckę. Łączymy piki. Mhm. I jak połączymy piki, weźmiemy treflową jeszcze. Zbijemy czwórkę treflu. Czwórkę pik. Dopiero jedną lewę mamy. Jeszcze ja wezmę trzy. Dobra, pu puść. Puść, Berni. Ajajajajaj. Daj, Bernadetko, no i w co? Tylko nie w trefla. Ojej. W kiera, żeby wyrobić lewe na stole. Oj, Bernadetka. Może Buch już nie ma kierów. Ma. Aj, ty, Bernadetka, się skiepściłaś. No w kara nie można było. Skoczy damą. Nie. Ajajaj. Te lewe kierowe dwie lewe dała. Na kiery. A można było wyjść w karo. Nagraliśmy. Kończę to.